Musieliśmy zboczyć nieco z trasy Yamanami Highway, ale zaledwie dwanaście kilometrów przed jej końcem, więc nic się nie stało. A zrobiliśmy to dlatego, aby pojechać dookoła na tym, to się nazywa Wielki Ring otaczający wulkan Aso. Powstały wiele setek tysięcy lat temu po dużym wybuchu, więc jesteśmy na sporym podwyższeniu, który to otacza dookoła w sporej odległości od wulkanu Aso, natomiast cały środek tutaj dookoła wulkanu jest w tej chwili zamieszkały, są pola, gdzie ludzie mieszkają. Troszeczkę słońce nie chce współpracować z nami dzisiaj. Słynna Laputa Road, czyli droga w chmurach. Po raz pierwszy, jak jeszcze mieszkałem w Londynie, Miku pokazała mi taki filmik w internecie, znalazła mi jakiegoś Japończyka, nagrany właśnie tutaj z drona. Niesamowita droga, przejeżdżająca z tego głównego dużego ringu przez góry na dół. Cały ten obszar dookoła tego głównego wulkanu Aso jest kraterem. To jest olbrzymi obszar. I zakochałem się od razu w tym miejscu, stwierdziłem, że oczywiście muszę tu przyjechać i na, nagrać również własne wideo. Chwilę później było trzęsienie ziemi w Kumamoto. Bardzo silne trzęsienie ziemi, całkiem niedaleko już stąd, więc cała część środkowa wyspy odczuła to trzęsienie ziemi, no ale oczywiście ten rejon najmocniej. Niestety spora część drogi uległa zawaleniu, ponieważ jest wysoko w górze. Popsuwały się duże części tej drogi, została na całe, na stałe zamknięta. Niestety na tą chwilę nadal nie ma planów odbudowy, nad czym strasznie ubolewam. Zobaczmy, jak to wygląda, co będziemy mogli stamtąd dostrzec. W tej chwili jesteśmy trochę wyżej, stąd widać ogrom zniszczenia tej drogi, a jednocześnie też piękno jej. Widać, tutaj obudowa góry się obsypała, ale tam połowa drogi, wręcz nawet więcej niż połowa, runęła w dół. Więc praktycznie sytuacja nie do odbudowania. Realistycznie rzecz biorąc, w Japonii, patrząc na to, ile atrakcji jest zamkniętych z powodu właśnie różnego rodzaju obsunięć, patrząc na to teraz z góry, wyobrażam sobie, jak wspaniała musiała być to podróż. I zobaczcie, podziwiajcie razem z nami Laputa Road z powietrza i z lądu.
Zeszliśmy teraz nieco poniżej, jesteśmy w miejscu, gdzie jest taka pętla, gdzie ulica zakręca. No muszę powiedzieć, że wygląda to jak plan jakiegoś filmu katastroficznego. Tutaj to zbocze góry, które było zabetonowane, po prostu się rozpadło. Wszędzie dookoła tam jest taki odcinek cały po przeciwległej stronie drogi, który jest zasypany, wręcz połowa zbocza góry runęła w dół. No dobrze, zróbmy jeszcze kilka ujęć. Aso dzisiaj bardzo mocno dymi.
Witam serdecznie na ekranach waszych odbiorników. Dziś wraz ze mną Andrzej oraz Stefan. Hello! <laughs> Jesteśmy w okolicach Aso, który właśnie wybuchł.
Który właśnie wybuchł.
Wspaniały, piękny dym, co jest cudowne. I teraz, jeśli uda nam się, <laughs> co jest cudowne z naszego punktu widzenia, no bo
Oczywiście od samego rana miałem nadzieję, że wybuchnie dzisiaj.
tak, Andrzej ma nadzieję, że wybuchnie i że będziemy mogli łapać kamienie lecące.
Bomby wulkaniczne.
Jeśli uda nam się zrealizować całe, wszystkie punkty programu dzisiejszego, to prawdopodobnie z tego wyjazdu powstaną nawet trzy odcinki może, zobaczymy. Po pierwsze to jedziemy trasą Yamanami Highway, która właśnie za chwilę już się kończy, jak tylko zjedziemy na dół z tego klifu otaczającego cały wulkan Aso. Wtedy mm, zakończę filmowanie, będziecie mogli obejrzeć całą około dwugodzinną relację, transmisję z przejazdu e, tą właśnie trasą. To po pierwsze. Ale to tylko dla hardkorowców, którzy lubią długie e, przejazdy. Druga sprawa to e, Laputa Road, którą jakiś czas temu jadąc z Andrzej filmowaliśmy jej północną część, a dziś mamy zamiar zajechać właśnie od strony południowej. Tam chcę dokończyć filmowanie i wtedy powstanie osobny odcinek o Laputa Road, bo jest to bardzo ciekawa droga, też bardzo znana, kultowa, niestety już nie, nieprzejezdna od, od momentu, kiedy się zawaliła. Następnie w tamtej dokładnie części u podnóża wulkanu Aso jest pewien niegdyś znany, odwiedzany przez znane osoby hotel, który jest opuszczony też od wielu lat. No i na koniec planujemy wjechać, bo da się wjechać na, na górę w okolice krateru, jak najdalej się da. W tych rejonach się troszeczkę pokręcić. Także jest na dzisiaj e, zaplanowane mnóstwo przygód. Do zobaczenia dalej.
Spójrzcie, co znalazłem po raz pierwszy. Wiśnie z pięknym widokiem na wulkan dymiący Aso. U, teraz srogo dymi. E, ale takie mizerne jakieś te wiśnie, nie wiem co to.
So you were crossing, you take a ferry or so you only go there and you couldn't go uh, much.
Nawet nie będę próbował w sumie chyba. Tak sobie drzewko wyrosło jedno. Na dziko. Pokrótce, to jest zmiksowany materiał z dwóch różnych dni z Laputy Road. Kiedyś byliśmy na górze, od tego zacząłem odcinek, pokazałem wam te najlepsze momenty. Żałuję, że dzisiaj prawdopodobnie nie damy już rady, bo to trzeba bardzo dużą okrężną drogą dookoła pojechać, żeby dostać się tam na górną część. Tutaj od dołu myślałem, że da się podjechać więcej, że można iść oczywiście tą drogą, ale on idzie w serpentynach na, przez następne kilkanaście kilometrów, żeby się tam wspiąć, więc nie mamy na to czasu, chcemy inne rzeczy jeszcze odwiedzić, sfilmować. Pokrótce ta, to właśnie Laputa Road. Nazwa jej się bierze z, od anime Laputa Castle in the Sky, czyli Laputa Zamek w chmurach, ponieważ kiedy była pochmurna pogoda, to właśnie będąc, jadąc tą drogą, można było czuć się, jakby się jechało wśród chmur. Ze wspaniałymi widokami, co mieliście już chyba okazję zobaczyć na początku tego odcinka. Myślę, że no dzisiaj mówię, trudno powiedzieć, czy mi się to uda, zobaczymy, się okaże. Jeszcze raz bym chciał udać się na górną część, wtedy jak będzie mniejszy wiatr, żeby jeszcze więcej lotów wykonać, jeszcze bardziej szczegółowo pokazać tę drogę, ponieważ jest ona tego warta. Zjedliśmy mały lunch, przeszedłem się tam kawałek, może z pół kilometra i kontynuujemy dalej do kolejnego miejsca, które zobaczycie prawdopodobnie już w następnym odcinku, także do zobaczenia.
Don't even know how we ended up on this road.
How we ended up on this road.